Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, za mną taka dziwna konstrukcja, jak to u mnie, yy, z panelem firmy Maysun Solar. I słuchajcie, zaraz będzie jej pomocniku, spokojnie. I słuchajcie, dzisiaj udało się na tym panelu zrobić kilka fajnych testów. Jeśli mam już o jakimś e, czymś opowiadać, to lubię robić na nim testy. Także udało się dzisiaj zrobić, jaki jest najlepszy kąt e, na okres przejściowy, e, czyli teraz mamy kwiecień, także mówimy wiosna i jesień, bo wtedy dwa razy w ciągu roku mamy e, no, na tej samej wysokości słońce. Udało mi się zrobić test zacienienia dużego, ale też taki ważny test, co mnie dużo osób prosiło. Moment, tu leży gdzieś, o leży, o tutaj leży kijaszek. Test zacienienia właśnie y, jakąś linią napowietrzną, jakimś słupkiem, innymi rzeczami. I oczywiście dzisiaj z pomocnikiem, bardzo pomocny pomocnik. Ja tutaj robiłem cienie tą linią, ona mówiła, moja córka kochana oczywiście, mówiła właśnie, jakie są y, tutaj na wyświetlaczu, co nam się pokazuje. Ja wam za chwilę wszystko opowiem, co jest konkretnie. Mówiła właśnie, co się znajduje, także bardzo, bardzo fajnie dzisiaj wypadły testy. Jestem zadowolony, wreszcie jakiś jeden dzień konkretny się, znaczy inaczej, nie konkretny, bo chmur było dużo, tylko próbowałem między tymi chmurami jakąś tą energię wyciągnąć, także zapraszam was, jeszcze raz mówię, na test kąta, na test zacienienia całego panela w różnych tam częściach i na test zacienienia linią napowietrzną, ile nam to e, zabiera, albo jakimś słupkiem, czymś takim po prostu niedużym, co by ktoś myślał, że to nieistotne, a przez pół dachu wam leci taka linia i, i nie wiecie, czy to robi robotę, czy nie robi robotę, także zapraszam serdecznie. A teraz już konkretnie przedstawię, e, co się będzie w kolejnej fi- części filmu działo, co, o co tu w ogóle chodzi. Także sprzęty już, już jestem po testach tak naprawdę, ale muszę przedstawić temat. I tak jak mówiłem, mamy panel fotowoltaiczny firma Maysun Solar. Już wam pokazuję dane techniczne. Panel czterysta pięć watowy. Wszystkie parametry, które tutaj są, widzicie. Jeszcze na koniec filmu bardziej konkretnie omówię ze strony producenta. I do tego eksperymentu został stworzony taki stojaczek, jak to u mnie, lubię takie eksperymenty. Stojak jest regulowany, żeby zmieniać płynnie kąt. Mamy kątomierz, który nam pokazuje, jaki mamy kąt. Yy, <laughs> bo, bo tutaj jeszcze był wyświetlacz, czyli tutaj jeszcze z Victrona podgląd. Właśnie go zabrałem, yy, no, za szybko. Temperatura panela, czujnik jest wpięty z tyłu i to nam wszystko leci tutaj, słuchajcie, do bunkra.
A w bunkrze coś się coś dzieje w miarę. Wysokonapięciowy już zaczyna wchodzić na ścianę. Ale skąd wiem, że jest tyle, a nie tyle? Yy, no, ten smartfon właśnie był w tamtym miejscu, co wam pokazywałem przed chwilą, to za chwilę na filmie będzie. Tutaj mam wyświetlacz od Victrona. A ten Victron ładuje mi yy, tutaj baterię LiFePO cztery, później przez przetwornicę sobie wyrzucam. Akurat teraz chodzi o suszacz, bo żeby mi też nie przeładowało, ale yy, tej baterii używam do, ono sobie leci przeważnie przedłużacz tutaj i grzeję nią ciepłą wodę użytkową dodatkowo jeszcze w tej pompie ciepła właśnie w takim buderusiku. Tak już wykorzystuję i energię słoneczną, bo buderus jest grzany z kolektorów słonecznych, ale także wykorzystuję właśnie darmową energię, że tak powiem, i jeszcze ta pompa ciepła na tym pracuje. Także tak to wygląda, słuchajcie. I co? Test się udał, tak jak mówiłem, także co wam będę więcej opowiadał. Przejdźmy do testów. Najpierw będzie kąta, później będzie zacienienie właśnie yy, tym dużym kartonem. Udało się w miarę to zrobić i na końcu jeszcze zacienienie właśnie taka linia napowietrzna i inne takie rzeczy. Bardzo ważne, powiem wam, bo czasem się wydaje, że ten cień nic nie robi, a jednak no niestety psuje nam produkcję. Także lecimy z tematem. Słuchajcie, podejście numer trzy. Za każdym razem coś mi wyskoczyło, teraz już jest taka w miarę fajna, że tak powiem, dziura w niebie, trzynasta godzina. To już jest ostatnia ostateczność, żeby zrobić ten test. Oczywiście standardowo mam problem z ostrością na, na tutaj, na wyświetlacz, bo mi cały czas tło łapie. Ono złapie, jest ok, dobra. I zaczynam. Szybka akcja, bo za chwilę znowu będzie fiku miku i będzie po wszystkim. Zaczynam, słuchajcie, ja wam będę mówił stopnie, tylko sobie dobrze tutaj ustawię. Mamy tak, zero stopni, czyli panel leży na płasko, trzysta dwadzieścia cztery waty. Lecimy. Słuchajcie, dziesięć stopni. Mamy, chwilkę trzeba poczekać, trzysta siedemdziesiąt watów. Kąt dwadzieścia stopni, trzysta dziewięćdziesiąt dwa, trzydzieści stopni. Tu mamy teraz czterysta dziesięć. Kąt, moment, cofnę troszkę. czterdzieści stopni. czterysta szesnaście. Moje solar trackery mają kąt czterdzieści stopni.
pięćdziesiąt, czterysta trzynaście, kąt sześćdziesiąt stopni, czterysta watów, kąt siedemdziesiąt stopni, trzysta siedemdziesiąt sześć watów, osiemdziesiąt, mamy trzysta czterdzieści siedem i kąt prosty dziewięćdziesiąt, mamy trzysta siedem watów. Przy okazji już teraz mogę <laughs> mówić dalej, bo zrobiłem wreszcie ten test. Panel ma trzydzieści jeden stopni. Czujnik tutaj, słuchajcie, przykleiłem z tyłu. Tak na sztukę. Także kąty nam się wszystko fajnie zgadza. Wreszcie cieszę się, że mi się udało. Ale jak już mamy tego słonka troszeczkę, stawię go pod najlepszym kątem teraz. Muszę go podeprzeć. Także będzie chwila przerwy i pobawimy się troszkę w zacienienie. No, godzinę później i trochę nieba jest czystego. Która jest teraz czternasta. Zrobimy próbę zacienienia jeszcze. Jak to się zachowuje. Panel mamy pod kątem pięćdziesiąt pięć stopni. Taki najbardziej optymalny dla mojego testu tak naprawdę. Ale też i dla próby. Produkcję mamy trzysta osiemdziesiąt watów nam leci. I co, słuchajcie, pierwsze co to będę zacieniał tylko i wyłącznie o tutaj. Chodzi mi tutaj taki właśnie taki mały cień. Zobaczcie, co się dzieje.
Jest
Jeden paseczek. Komuś się powie, o tak troszeczkę tylko.
dwieście dwadzieścia dwa.
O, dwieście dwadzieścia dwa, bo ja tu pomocnika jeszcze mam. <laughs> dwieście dwadzieścia dwa waty nam daje, także widzicie, obcięło. No i dosyć sporo, dosyć sporo obcięło. dwieście dwadzieścia cztery. No dobra, teraz wyżej by pasowało troszeczkę. Zacieńmy go, bo on właśnie jest takiej troszeczkę innej konstrukcji ten panel. Nie wiem, czy wspominałem, bo już się gubię. Tyle razy to próbuję nagrać. E, no właśnie tutaj łączenie i tak są te szersze ogniwa. No zobaczmy, co to z tego wyniknie. Oj, zaraz narobię tej biedy. I zatkamy mu. Moment, bo mi wiatr nie pomaga. Zatkamy mu taki obszar tutaj.
E, dwieście dziewięć, jedenaście.
Także wpływ no nieduży, tak? Przedtem było dwieście czterdzieści, tak chyba?
E, dwieście czterdzieści było.
Tak, dwieście czterdzieści, dwieście jedenaście. Czyli no niestety odcina nam cały obszar, dioda robi robotę. To lecimy teraz połóweczkę. Zacienione mam teraz.
E, sto dziewięćdziesiąt siedem.
O, ale mam pomocnika. No dobrze, to ty mi będziesz mówić, ja będę zacieniał. O, super. Pomoc super. Dobra, no to teraz co się będzie teraz działo? Co się stało teraz?
E, sto czterdzieści dwa.
sto czterdzieści dwa, a już wchodzimy na yy, teren, że tak powiem, drugiego, nie? Jedziemy go dalej. Już teraz tam całe ogniwa.
sześć, jeden, zero, jeden, dwa.
No i tyle. Odcięło całe, odcięło nam cały panel tak naprawdę w tym momencie. Zacieniliśmy go. Nie jest cały zacieniony, ale już wszystkie diody i wszystkie chyba ścieżki są po prostu poodcinane, no i no i tyle, no sorry. Słuchajcie, no z zacienionego panela, panela nie wyciągniemy energii, żebyśmy co nie robili. Dobra, zjeżdżamy delikatnie. Tyle, że połóweczka panela.
Yy, yy, nie, nie jest dwieście, ale sto dziewięćdziesiąt pięć.
Ponad dwieście powinno być. No, to mamy praktycznie pięćdziesiąt procent mocy panela. Tam troszeczkę mniej. Także no, słuchajcie, fajnie to chodzi. Jeszcze jakbym miał, momencik, zrobię cięcie, bo ktoś mnie kiedyś prosił, żeby zrobić cień linii jakiejś takiej właśnie na powierzchni, tylko muszę jakiegoś patyka sobie przynieść.
Ja przyniosę.
Zobaczymy. Już momencik, któryś coś większego, wiesz? Dobrze, i ty będziesz mówił, ja będę chodził tym patyczkiem, to będziesz mówić, e, ile tam jest, dobra?
Mhm.
Wróciłem z kijem, <laughs> pomocnik jest, także no chyba ten pomocnik tu będzie częściej z nami przy takich testach. No i dobra, córuś, ile teraz tam jest?
Eee, trzysta sześćdziesiąt jeden.
trzysta sześćdziesiąt jeden, tak?
osiem.
osiemdziesiąt jeden, no to czytamy dokładnie. Dobra, i wchodzę e, no z takiej większej odległości.
trzysta pięćdziesiąt siedem.
Moment, taki trzysta pięćdziesiąt.
cztery.
Mów, mów na bieżąco.
trzysta czterdzieści siedem.
trzysta czterdzieści siedem. Teraz zrobimy wyżej jeszcze. Taka linia i gdzieś idzie. Jakiś kabel. Nic się nie zmienia cały czas?
trzysta czterdzieści, trzydzieści. trzysta pięćdziesiąt cztery.
No, no mówię, zależy gdzie się ten cień pojawi tak naprawdę.
Ale się zmienia cały czas.
Taka, widzicie, głupia linia. No zabiorę. I co teraz?
E, trzysta osiemdziesiąt.
Wróciło, dobra. W pionie, jakby stoi jakiś słupek na przykład. No, normalnie dzisiaj testów narobię, że masakra.
E, trzysta sześćdziesiąt.
trzysta sześćdziesiąt, no to obcina nam około, około dwadzieścia watów.
sześćdziesiąt.
Około dwadzieścia watów nam obcina. I nieważne jak ten cień tutaj jest ułożony, średnio jakieś dwadzieścia watów obcina nam z produkcji panela. dwadzieścia watów to jest y, chyba pięć procent, tak, bo czterdzieści watów to jest dziesięć procent. pięć procent zabiera nam taki cień. Trochę dalszy teraz zrobimy. Jeszcze. No, takich cudów.
trzysta sześćdziesiąt siedemdziesiąt.
No, tak jest taki dalszy cień, troszkę rozproszony jest, ale jednak no, jakby nie było, nam tutaj każdy dzień, każdy cień bruździ i nie ma opcji, jaki by nie był, każdy cień nam bruździ w temacie.
No i udało się policzyć nasz eksperyment, mój eksperyment tak naprawdę. Tutaj macie stopnie, moc jaka była generowana przez panel i procent yy, do jego mocy nominalnej, czyli do czterystu pięciu watów. Jak widzimy, jak widzicie, nie jest źle, siedemdziesiąt sześć procent, kąt prosty, osiemdziesiąt przy zerze stopni. I najlepsze wyniki są pomiędzy trzydzieści a pięćdziesiąt stopni, tylko weźmy pod uwagę, że te trzydzieści stopni to macie przez jakieś dwie godziny tylko w południe, a później słońce dalej schodzi niżej, znaczy wschodzi z ni-, niższego poziomu i później zachodzi też niżej, także ja tutaj przyjmuję od czterdziestu do sześćdziesięciu stopni i taki, tak jak, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt stopni optymalny kąt jest właśnie na ten okres przejściowy, wtedy nam wszystko wyłapuje i nawet w południe nie ma tutaj żadnego problemu. A pamiętajmy, te sześćdziesiąt i siedemdziesiąt stopni, czyli to słońce bardziej, e, niżej, mamy dwa razy, bo mamy rano i wieczorem, a to słońce takie tutaj konkretne na trzydzieści stopni mamy tylko raz. Czyli ustawiamy się na dwa razy i kątem pięćdziesiąt stopni też na, yy, wiosnę i na jesień tak naprawdę. Dwa razy w roku mamy takie, yy, nie warunki, ale słońce właśnie, które jeszcze tak nisko wędruje po nieboskłonie. Jeśli chodzi o zacienienie, no to na bieżąco sobie można film sprawdzić, bo ja tu chyba doktorat bym musiał z tego napisać. Widać było, że no cień robi robotę i cienia unikamy, a taki przewód napowietrzny też, widzicie, pięć procent na jednym panelu zabrał, to jak on pójdzie przez całą instalację, przez na dziesięciokilowatowej instalacji pięćset watów wam zabierze, a mogłoby tego nie być, także no każdy cień robi robotę. Słuchajcie, nie będę przedłużał, widać jak jest. Zapraszam Was jeszcze na stronę producenta. No i teraz bardziej strona techniczna modułu. Także jak widzimy, rozpiętość mamy od trzystu dziewięćdziesięciu do czterystu dziesięciu watów, akurat tego modelu modułu. I tutaj e, tematy, czyli napięciowe tysiąc tysiąc pięćset woltów, e, niższy ten mały rozmiar, duża moc, e, wygoda transportu instalacji, niższy współczynnik temperaturowy, wyższa moc wyjściowa e, w tej samej temperaturze, temperaturze zastosowana technologia sieci, sieci wielobusbarowej ma niższą rezystancję wewnętrzną, a także zmniejszone straty. Mógłbym tak czytać i czytać i czytać. Słuchajcie, link tutaj do tego będzie w... Uciekaj. Link będzie w opisie do opisu, <laughs> że tak powiem, panela.
Raczej standardowy panel. Tutaj mamy, widać, połączenia. Właśnie nie wiem, co to jest ten trójkącik. Pewnie by wyczytać, ale pewnie może, żeby też woda się nie zbierała pod panelem. Krótkie już tutaj M C cztery. No raczej wygoda na montaż na dachu, bo to panel koło panela jest, już się to wszystko nie, nie majda, że tak powiem, nie trzeba upinać, kombinować. dziesięć busbarów na, na jeden płatek mamy tutaj. Pełna dokumentacja praktycznie. Słuchajcie, mamy dalej. Wydajność no nie jest od stu procent, tylko od dziewięćdziesięciu procent. Normalnie wrzucają za chwilę. Od dziewięćdziesiąt siedem i pięć do osiemdziesiąt pięć i pięć po dwudziestu pięciu latach. No, po dwudziestu pięciu latach już pewnie wszyscy powymieniają moduły na nowe, ale jeśli tak jest, to niech będzie tolerancja plus pięć watów. Jak słońce przyświeci, to i da plus pięćdziesiąt watów bez problemu, wiemy, bo mamy, znaczy no, ci co mają panele to wiedzą, że jeśli są dobre warunki, to sto dziesięć do stu dwudziestu procent z panela wyciągnąć chwilowo to raczej nie jest yy, żaden problem. Także tak wygląda ten produkt, ale mamy też yy, ciekawostkę właśnie na stronie Maysun Solar. So, yy, słuchajcie, tutaj już nasi są, że tak powiem. Yy, tutaj mamy kolegę Majsterkowicza. Pewnie wiele osób zna tego kolegę i można sobie podejrzeć też innych kolegów akurat z innych krajów też testy tego panelu. Oczywiście też jest strona na Facebooku Maysun Solar Poland, także tutaj też parę ciekawostek z montażu i pewnie najnowsze produkty, najnowsze tematy, które są związane właśnie z tą firmą i z tymi panelami. Wiem, że firma też i bifacjalne ma panele, także jest duża rozpiętość produktów, a ja tutaj będę Wam przewijał i powiem Wam, co dalej. Słuchajcie, dalej testy będą z wydajności panela, czyli ogólnie panel będzie ustawiony, myślę, w kierunku południowym, bo najczęściej te instalacje w kierunku południowym są. Kąt jeszcze zobaczę jaki. I tak przy moim off-gridzie na pewno będzie e, widać, czy w piku ile dało maksa, jaka jest produkcja średnia e, dzienna, jak to sobie radzi wtedy, kiedy nie naładuje mi baterii do pełna, a także w międzyczasie jak będzie pogoda oczywiście, bo jak na razie to zapowiadają dwa tygodnie tylko śniegu, zimna i nie wiadomo czego, a mamy kwiecień, a tutaj zima w najlepsze. Chcę zrobić testy właśnie też. Miałem już robione testy kąta, pod jakim kątem, jak, jaka jest produkcja, tylko na innym sterowniku. Teraz będę miał to bardziej dokładne. Chcę to przeprowadzić jeszcze raz, dlaczego nie. Może i w lecie jeszcze zrobię właśnie taki test. Niby to wszystko jest w internetach, ale jeśli robi się to, słuchajcie, na żywo, to jakoś tak mi się wydaje, że lepiej. A jestem ciekaw, Także z ciekawości popatrzymy. Przy okazji o termowizja jest, to można będzie przelecieć panel, panel termowizyjnie, jak się nagrzeje. Też jak się zachowuje, także no. Tak to słuchajcie wygląda na wstępie. Panel jak panel, jak że ja tak powiem, panel jak każdy inny. Każdy musi wybrać e, dla siebie. Tutaj jest propozycja, można zobaczyć, jak to pracuje. I jeszcze na moich testach przy drugim filmie też jeszcze będzie. No one, że tak powiem, dłużej u mnie zostaną, bo trzy sztuki to mamy. Yy, dobrze mówię, tak, trzy sztuki po czterysta watów to mamy kilowat dwadzieścia, także no już tak do tego małego off-gridu tysiąc dwieście watów to mi się wydaje, że w sam raz pod magazyn pięć kilowatogodzin. Zobaczymy. Wszystko czas pokaże, także słuchajcie, na dzisiaj tyle. Lecimy dalej z tematem, z testami, z innymi rzeczami. I zostało mi tak naprawdę jeszcze, tak jak mówiłem, falownik albo hybrydowy, albo off-gridowy, żeby już ten mój off-grid za zero złotych, można tak powiedzieć, no, stał się rzeczywistością. Zobaczymy. Założyłem sobie taki plan. Znaczy, no może inaczej, nie założyłem sobie planu, tylko była możliwość, to postanowiłem z niej skorzystać. Możliwości się e, jedne po drugich, e, że tak powiem, e, powtarzają, także korzystam, póki jest okazja. Jak kto na to patrzy, no to jego sprawa. Ja chcę wykorzystać sytuację. Jak jest możliwość, to czego nie. Także dobra, bo się znowu rozgadam niepotrzebnie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się ciepło, cześć.